Z tej strony Dariusz Wyczling. Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku PROCAM Alert. Tym razem z deszczowych Żuław, gdzie w ostatnich trzech tygodniach spadło od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu milimetrów deszczu. Widać to, jak woda stoi w koleinach. Proszę Państwa, taki przebieg pogody ma pozytywny wpływ zarówno na kondycję, wzrost i rozwój roślin, jak również wpływa na pogorszenie stanu fitosanitarnego poprzez zwiększone zagrożenie ze strony grzybów patogenicznych. Dopiero co w ubiegłym tygodniu wykonaliśmy zabiegi T dwa, a już musimy szykować się do zabiegów tak zwanych T trzy, w których chronimy kłos i dwa górne liście. Proszę Państwa, nie zapominajmy również w tym okresie o szkodnikach takich jak skrzypionki, pryszczarek zbożowiec, mszyce czy też wciornastki, które również powinniśmy zwalczać. Ale do rzeczy. Jakie grzyby występują na liściach w trakcie kłoszenia, a także dojrzewania łanów pszenicy? Są to głównie rdze, brunatna plamistość liści, potocznie zwana D T R K, Microdochium nivale, jak również przy permanentnym zwilżeniu liści, jak w tym roku, Septoria tritici, powodująca septoriozę paskowaną liści. Proszę Państwa, na kłosie może wystąpić Septoria nodorum, rdza żółta, jak również pod koniec okres-, okresu wegetacji w źle chronionych łanach grzyby czerniowe, ale najważniejsze dla Was do zwalczenia są grzyby z rodzaju Fusarium, które powodują nie tylko straty w plonach, ale również pogorszenie jakości zbieranego ziarna poprzez tworzenie mikotoksyn bardzo szkodliwych zarówno dla organizmów ludzkich, jak również zwierzęcych. Proszę Państwa, wiedzcie o tym, że mikotoksynu, mikotoksyn nie można zwalczyć obróbką termiczną, na przykład poprzez gotowanie, pieczenie, a także mogą one rozwijać się tyl-, nie tylko na polu, ale również w magazynie, jeżeli wilgotność ziarna przekracza czternaście i pół procent. Dlatego tak ważny jest zabieg T trzy w momencie od początku do pełni kwitnienia, który chroni nam doskonale kłos i produkowane w nim ziarno, jak również dwa górne liście, ale o szczegółach i rozwiązaniach opowie Państwu za chwilę mój kolega Wojtek Węglarz.
Drodzy Państwo, nie wiemy, jaki przebieg pogody czeka nas w dalszym okresie wegetacji, ale pewne jest z badań przeprowadzonych w wieloleciu w stacji doświadczalnej odmian Radostowo, że to właśnie w kombinacjach trójzabiegowych uzyskiwano najwyższy plon we wszystkich latach badań. Na co zatem postawić? Najlepszymi produktami ograniczającymi wspomniane wcześniej choroby są mieszaniny zbiornikowe, w których skład wchodzą, wchodzą fungicydy takie jak Caramba, Fandango czy też tebukonazole, na przykład Buzz Ultra, zawierające bardzo dużą koncentrację tej substancji. Dodatkowo na plantacjach, na których mamy mączniaka prawdziwego, bo na przykład odmiany są bardzo podatne lub też jest bardzo gęsty łan, czy też temperatury w czasie zabiegu są poniżej dwunastu do piętnastu stopni Celsjusza, bardzo dobrym wyborem będzie produkt Input, który oprócz mączniaka ograniczy nam również septoriozę oraz fuzariozy.
Ale proszę Państwa, produkty najlepsze to nie wszystko. Również ważny jest czas aplikacji. Nawet kiedy wytoczymy najcięższe działa do walki, a zrobimy zabieg w złym momencie, spadek efektywności jest bardzo duży. Dlatego, proszę Państwa, trzeba pamiętać o precyzyjnym ustaleniu czasu zabiegu, a w tym pomogą Państwu doradcy firmy PROCAM. Na co zwrócić jeszcze uwagę? Po pierwsze, uprawa. W szczególności gdy mamy do czynienia z pszenicą lub pszenżytem po kukurydzy lub w monokulturze, musi zostać wykonana orka, ponieważ w tym momencie ryzyko wystąpienia fuzarioz wzrasta kilkukrotnie. Idealnie obrazują to kilkuletnie badania niemieckie, gdzie właśnie w takiej sytuacji mieliśmy duży wzrost zawartości deoksyniwalenolu w zbieranym ziarnie. Należy również zwrócić uwagę na dobór odmian, w szczególności odmian odpornych na grzyby z rodzaju Fusarium. I tutaj świetnie nadają się na przykład Argument, Faustus czy też Findus. Również wczesność odmian ma niebagatelne znaczenie z tego względu, że ustalamy sobie właśnie wtedy odpowiedni czas e, aplikacji zabiegu oraz możemy sukcesywnie w kolejnych dniach w odpowiednim momencie wykonać te zabiegi. Na przykład Faustus jest wczesny, a Argument późny. Pamiętajmy również o dodaniu do mieszaniny zbiornikowej adiuwantu Hurricane, który zapewni lepsze pokrycie kłosa oraz liścia flagowego i podniesie nam efektywność zabiegu. Dodatek Hurricane'a ogranicza nam występowanie fuzarioz o dziesięć do piętnastu procent. Również dysze dwustrumieniowe tutaj świetnie się do tego nadają i, pod, i podnoszą efektywność zabiegu. Takie podejście zagwarantuje Państwu najwyższą skuteczność w walce z grzybami patogenicznymi występującymi w ostatnim okresie wegetacji w pszenicy. Pamiętajmy, że każdy dzień wydłużenia wegetacji w tym okresie to wzrost plonu od stu pięćdziesięciu do dwustu kilogramów na hektar. Jeżeli Państwo chcecie dowiedzieć się więcej, zachęcam do kontaktu z naszymi doradcami firmy PROCAM oraz do subskrybowania naszego kanału Agronomia T V. Dziękuję bardzo.